Hej, witam was bardzo serdecznie. Kolejny raz zagramy sobie w Darksiders dwa i będzie to już drugi odcinek, a więc grajmy sobie. Biegniemy na górę, ale mam dużą kosę, normalnie każdy drek by spierdalał.
Hmm. The Reaper. It's about time you came. The Makers are dying, and our realm. We few are all that remain.
A warrior's life is never easy, old one.
Aye, not easy, but simple. I always saw my end with blade in hand, a field of enemy dead before me.
And what glorious end awaits you hiding behind these gates?
<sighs> You cannot fight corruption, nor can you harm it. You can only kill those it has claimed. Every blow I strike against corruption is a blow against my own people. Muse on that, Rider, before you mark me as a coward.
Do what you must for your kin, old one. For mine, I ride to the cauldron.
Horseman, you'll find not that way, but trouble. Well, if you fancy your corruption waist deep, that's as good a place as any. You know, there's a reason this gate is here. And if you were a friend, I wouldn't let you pass. But then, <laughs> who is friend to death?
Hmm. Szkolenie? Aha.
You uh, might want to stretch before you try that one.
Jakaś umiejętność darmowa była. Na inne mnie nie stać. Ach, wstecz. Ta, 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 ta. Dobra. Otwierajcie tą bramę. Widzę, że tania siła robocza.
I have to go alone.
Mhm. Musimy znaleźć sposób, żeby przejść. Pewnie tędy. Myk. O, jaki duży teren. Normalnie jak w Serious Samie. O, dobra, mamy konia.
I co my tu mamy? Jakieś wielkie oko. A, mniejsza z tym. Nasze zadanie jest w tą stronę. Albo w tą. Jest tu mapka jakaś? Jest. Dobra, jadę tam. Optymalizacja silnika jest bardzo dobra. Perfekta. Nie jak na przykład proto, to, prototypa dwójki, co mi się rżnęła jak, jak na przykład, nie wiem, jak Gothic trzy. <laughs> No, silnik jest fajny, widać. Nawet jakiegoś R P G by mogli takiego zrobić na tym silniku. Dobra, powalczymy trochę. O! O, nie zginął. Ale teraz już tak. O, buty jakieś. Lepsze od moich. Dobra. No, można na koniu walczyć. O, też fajna rzecz. Aj, sieknął mnie.
Kurde, nie mogę trafić go z tym. O! To było śliczne. Myk. I dwa hity i pada. O, skrzynia. Prezenty. Eee, słabe. No, tam jest kolejna skrzynia. Czyli tam pojadę na tą górkę. Yeah, fuck yeah. Dobra. Jakiś młotek. Nawet całkiem niezły, trochę gorszy od mojego. Opętana broń. Dobra, zobaczymy. Co to? Jakieś niewidzialne gówno. Lol. Coś tu jest. Aha. To było to, ten opętany młot. Ła! Dobra, lecimy sobie dalej. O, mnie ganiają. O, i kolejna skrzynia. Ale tu już mnie gonią, widzę, więc trzeba ich załatwić najpierw. Gdzie spierdalasz? Pojebało cię? Gdzie, kurwa?
No chodź, chodź, chodź tu. Chodź, no chodź świnko, no chodź. Myk w pizdę. O, rozjebałem go, dobra. Idziemy do tej skrzyni. O, kolejny frajer. Hmm. Jakby tam wejść? Tędy? Nie. Chyba w ten sposób, o. Dobra. A ta skrzynia na górze pewnie. O, dobra. Deska. Teraz tam. Tak. A, dawaj. Co to jest? Kosy nowe jakieś. Nowe, potężniejsze. No i kolejni bogole. Dobra, jeden z głowy, jeszcze jeden. Dobra, po nim. Tu jest ich więcej. Trochę mi to przypomina M M O. Są normalnie potworki, spawnują się. Chodzą sobie. I musimy zabijać, expić. Oj, cholera, uciekaj. Płomienna przełęcz.
Co my tu mamy? Kolejne jakieś ruiny. Kolejna skrzynka, więc wchodzimy. Mm, tak. Tak. Mm, teraz. Tam, tam. Tutaj. Dobra, i mamy. Karwasze. Dobra, buty mam lepsze. To można wyjebać. To też. No i dobra. Okej, udajemy się w dobrą stronę. Co to spada z nieba? Chyba jakieś te, lawa wulkaniczna. Ha! Zgadłem. Dobra, musimy pomóc temu ziomkowi. Yy, jedynka. Oj, cholera, mnie obtłukują.
Tear through stone from stone. Stand behind me. I'll take the hit. The tales be true. A rider has come to the realm.
Not another one.
You're the Nephilim, the one they call Death. How did you get here?
Took a wrong turn. It appears I'm stranded here with the rest of you.
If you seek the cauldron, you should know that it fell to corruption fair long ago. I can still feel the fire itself rumbling deep in the earth.
I'll take my chances.
Say, if you're headed in there, do you mind doing something for me?
Yes, I mind. Aren't I doing enough already?
Perhaps, though it seems to me you're doing right enough for yourself. Our benefit being a fortunate side effect. Well, if it ain't much trouble, I, I left an old metal platter in there, with the image of two hammers scribed in the centre. Not much to look at, but uh, it was my journeyman piece. Last thing I ever forged.
Dish? You want me to bring you a dish?
Yes, well, it has sentimental value.
Aha. No spoko.
If you find it, I'll make it worth your while.
Why not restore the fire yourself?
I came here just for that purpose. Figured I'd pop the cork, so to speak, be the hero. But the cauldron is locked up well and tight, and the way through is swallowed by fire. You look capable enough. Perhaps you can find a way. I'll wait here and guard the entrance.
You're different than the others. Less pleasant on the eyes, for one.
I could say no less for you. Folks around town call me Pup or Lad, but I prefer my own name, Carn.
Pup it is, then.
As you will, matters not to me.
No dobra. Yy, tam jest skrzynia jakaś jeszcze. O, dobra. Mm, słabe buciki. No i wchodzimy. Drzwi otwarte. I zamknęły się. Tu jakaś dźwignia. Dobra, i jest jakiś kocioł. Mm, tamte potworki są jeszcze, kurde, jakiś eliksir by się przydał, bo... A to co? Aha, tym rzucamy? Przełącznik na ścianie. O tam. No. Udało się. Dobra, idziemy tam. Dobra, wezmę sobie tych pomocników. O, nawet całkiem są całkiem. Hech. Walczą za mnie. O, jednak nie.
Nowy poziom. Dobra. No i teraz znowu Prince of Persia. Hmm. Zamknięte. Hmm. A, dobra, tamtędy już widzę drogę. Ma monkey, monkey. No ale sprawniej dużo to wykonuje niż książę Persji. No ale wiadomo, to nie jest człowiek. Hmm. O, tam jest. Dobra, i drzwi otwarte. No i co, musimy wrócić tą samą drogą? Chociaż nie. No. O, walka z bossem. Albo nie z bossem. Po prostu z większymi. Pomocnicy.
O, eliksir zdrowia. Idealnie. Pokonali ich? Nie. Kombosy, kombosy tego nigdy dosyć. Kombosy. Kombosy. I myk. Jeszcze ich. Dobra, pokonani. Dawajcie jeszcze, jeszcze. Łe, koniec już. Dobra. Tu coś leży? W końcu zbroja jakaś. No. Jakaś przepaska, ale jest. Teraz tamtędy chyba. A tam co jest? Nic nie ma. Oj, nie, nic nie ma. Mapa lochów. Dobra, jest ta mapa. O! Użyj gniewu. Nie no, uleczyłem się niepotrzebnie, przez przypadek. A co to jest gniew? Tutaj? Ta, tylko nie mam takiej. Dobra, niech się tłuką tam. Ja ich i tak zaraz pokonam. No siema. Mogę się przyłączyć do tańca?
A, finishera chciałem użyć, ale za późno. Oj, cholera. Nie dla psa. Dla pana to. Dobra. Co my tu mamy? Jakiś całun. O, o jest. A co to jest? Aha, tu taki naramie-, naramiennik jakby. Szkieletowy klucz. Aha, do tych drzwi pewnie.
It's time you find something.
Mhm, tędy teraz. Oj, cholera jasna. Hmm, hmm, hmm. Którędy teraz? A, tam. Dobra, kolejni przeciwnicy. Już, dwóch. Jestem zawiedziony. Dobra, i co jest za tymi drzwiami, zobaczycie w kolejnym odcinku. Więc oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.